Tu Stefan Paweł 0 Paweł Zygmunt Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0 Paweł Zygmunt Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0 Paweł Zygmunt Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0 Paweł Zygmunt Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0 Paweł Zygmunt Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców.
Tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt, Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt, Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt, Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt, Karol. O godzinie 18 na tej częstotliwości zostanie nadany komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców. Uwaga, tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt Karol. Sierra Papa 0, Papa Zulu Kilo. Komunikat Polskiego Związku Krótkofalowców numer 19 na 2024 z dnia 8 maja 2024 roku. Przy mikrofonie Jerzy, Stefan Paweł 3, Stefan Ludwik Urszula. QTH Mariantów. Witamy wszystkich słuchaczy i odbiorców naszych cotygodniowych komunikatów PZK, które są nadawane w każdą środę o godzinie 18 czasu lokalnego na częstotliwości 3702,5 kHz oraz publikowane na portalu Polskiego Związku Krótkofalowców, a także rozsyłane na listę wysyłkową.
Zautomatyzowane archiwum komunikatów znajduje się na osobnym serwerze pod adresem komunikat.pzk.org.pl. Tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt Karol. Sprawy organizacyjne. Jest to ostatni komunikat PZK nadawany przed 27. Krajowym Zjazdem Delegatów Polskiego Związku Krótkofalowców. To już za chwilę, bo w dniach 11-12 maja bieżącego roku odbędzie się 27. Krajowy Zjazd Delegatów PZK. Podstawą prawną zwołania Krajowego Zjazdu Delegatów jest uchwała Zarządu Głównego z 23 marca bieżącego roku o poniższej treści. Zarząd Główny Polskiego Związku Krótkofalowców na wniosek Prezydium Zarządu Głównego na podstawie paragrafu 14 punkt 5 Statutu PZK zwołuje 27. Krajowy Zjazd Delegatów Polskiego Związku Krótkofalowców na dzień 11 maja 2024, godzina 10:00. Krajowy Zjazd odbędzie się w ośrodku Kolumna Park, ulica Hotelowa 1, 95 082 Przygoń, koło miasta Łask. Wszystkie informacje bieżące dotyczące zjazdu znajdują się na oficjalnej stronie zjazdu pod adresem pzk.org.pl/KZD 2024. W zjeździe weźmie udział 49 delegatów z 30 oddziałów terenowych PZK. Na zjazd nie wybrały delegatów Podkarpacki Oddział Terenowy PZK OT05, Krakowski Oddział Terenowy PZK OT10 oraz Białostocki Oddział Terenowy OT17. Poza delegatami udział wezmą w zjeździe członkowie ustępującego Prezydium Zarządu Głównego, Głównej Komisji Rewizyjnej, prezesi klubów ogólnopolskich PZK, zaproszeni goście oraz obsługa techniczna zjazdu. W sumie przez cały czas trwania zjazdu będzie w nim uczestniczyło 61 osób, nie licząc tych, którzy przyjadą na kilka godzin w dniu 11 maja. Delegaci poza udzieleniem lub nieudzieleniem absolutorium ustępującym członkom prezydium proponowanymi przez Komisję Statutową zmianami w statucie PZK, a jest tych zmian około 30 i pełna informacja o nich znajduje się na wcześniej podanej stronie Krajowego Zjazdu Delegatów.
Ponieważ zjazd jest zjazdem sprawozdawczo-wyborczym, to oczywistym jest, że wybierze on nowy skład Prezydium Zarządu Głównego <clears throat> oraz Główną Komisję Rewizyjną na kadencję 2024-2028. Obecnie wstępnie zgłoszonych kandydatów do Prezydium Zarządu Głównego PZK jest 9. Oto oni: Dorota, Stefan Quebec 3, Tadeusz, Grażyna, Yokohama; Jakub, Stefan Paweł 7, Yokohama; Tomasz, Stefan Paweł 5, Roman Tadeusz; Tomasz, Stefan Quebec 5, Tadeusz; Krzysztof, Stefan Paweł 5, Eko; Marcin, Stefan Paweł 6, Maria Irena; Wojciech, Stefan Paweł 3, Urszula; Cezary, Stefan Quebec 5, Cezary Karol Zygmunt; Waldemar, 3Z6, Adam Ewa Franek. Od 3 tygodni w kolejne niedziele odbywały się cykliczne spotkania delegatów na 27. Krajowy Zjazd z kandydatami do władz Polskiego Związku Krótkofalowców. Wykorzystywany był system PZK Microsoft Teams. Informację przekazuje Piotr SP2JMR. Poniżej w wersji graficznej odbiorcy komunikatu zobaczą podobizny kandydatów. Ponadto transmisja z Krajowego Zjazdu Delegatów PZK rozpocznie się 11 maja o godzinie 10:00. Główny adres transmisji to live, jak Ludwik, Irena, Violetta, Ewa, .pzk.org.pl. W razie jakichkolwiek problemów technicznych transmisja zostanie przeniesiona na portal YouTube i będzie dostępna pod adresem, i tu już mam dość długi link o wyglądającej jak szyfr strukturze, nie będę go przedyktowywał, to wszystko koledzy, koleżanki znajdą zapewne w wersji rozsyłanej komunikatu, w informacjach na stronie zjazdu. Podam tylko jeszcze raz adres. Wszystkie informacje bieżące dotyczące zjazdu znajdują się na oficjalnej stronie zjazdu pod adresem pzk.org.pl/KZD jak Krajowy Zjazd Delegatów 2024. Tą informację przygotował Piotr SP2JMR. Tu Stefan Paweł 0, Paweł Zygmunt Karol.
Dyskusja przedzjazdowa z listy wirtualnego oddziału terenowego PZK OT73 przed 27. Krajowym Zjazdem Delegatów PZK. Informatyka to zajmowanie się informacją. Komunikacja to przekazywanie informacji.